Jezus powiedział do swoich uczniów: Pokój zostawiam wam, pokój mój daję wam. Nie tak, jak daje świat, ja wam daję. Niech się nie trwoży serce wasze, ani się nie lęka. Słyszeliście, że powiedziałem: odchodzę i przyjdę znów do was. Gdybyście mnie miłowali, rozradowalibyście się, że idę do Ojca, bo Ojciec większy jest ode mnie. A teraz powiedziałem wam o tym, zanim to nastąpi, abyście uwierzyli, gdy się to stanie. Już nie będę z wami wiele mówił. Nadchodzi bowiem władca tego świata. On ma jed... on, nie ma on jednak nic ze swego we mnie, ale niech cały świat się dowie, że ja miłuję Ojca i że tak jak czynię, tak czynię, jak mi Ojciec nakazał.
Słyszymy dzisiaj w pierwszym czytaniu opis zakończenia pierwszej wyprawy misyjnej świętego Pawła. Trzy lata trwała ta wyprawa, od roku czterdziestego szóstego do czterdziestego dziewiątego. I te trzy lata są zebrane w dwóch rozdziałach Dziejów Apostolskich, w trzynastym i czternastym. Dzisiaj słyszymy podsumowanie i to podsumowanie jest zawarte w takich dwóch sformułowaniach. Pierwsze to jest łaska Boża. Przypłynęli do Antiochii, gdzie za łaską Bożą zostali przeznaczeni do dzieła, które wykonali. Grecki tekst Dziejów Apostolskich jest nawet mocniejszy. Mówi, wrócili do Antiochii, gdzie zostali wydani łasce Bożej do dzieła, które wykonali. Tak jakby zamykając tę podróż trzyletnią, Paweł ma poczucie, że trzy lata wcześniej został wydany łasce Bożej. I tylko w ten sposób ta podróż mogła się odbyć, że został wydany łasce Bożej.
I, i że w, jakby w łasce Bożej, we wnętrzu Bożej łaski wszystko to się działo, że cały czas był w rękach Boga przez te trzy lata. Był bez przerwy Jego narzędziem. To jest mocniej niż za łaską Bożą zostali przeznaczeni. To nie chodzi o to, że łaska Boga polegała na tym, że ich wyznaczono, tylko byli wydani łasce Bożej do tego dzieła, bo to dzieło było ostatecznie dziełem Bożej łaski. I to jest niezwykłe określenie, zważywszy na to, że z Antiochii zostali wyrzuceni, z Ikonium sami uciekli, kiedy dowiedzieli się, że chcą ich ukamienować. W Listrze Paweł został ukamienowany. To, to nie były łatwe trzy lata. To były dramatyczne trzy lata. A jednak zamykając ten czas, Paweł ma poczucie, to były trzy lata działania łaski Bożej, w której w środku on sam się też mógł poruszać. To jest piękne, to, że Paweł już z tej pewnej perspektywy, kiedy dzieło zostało zamknięte, nie ma żadnych wątpliwości, że to był czas wielkiego działania Bożego. Chociaż on sam w trakcie tych trzech lat wiele ucierpiał. I drugi zwrot tutaj umieszczony na, na podsumowanie tej pierwszej wyprawy misyjnej to jest podwoje wiary, drzwi wiary. Bóg otworzył poganom drzwi wiary. Myślę, ta łaska Boża na tym właśnie polegała, że w sytuacjach, gdy się wydawało, że, że możliwości zostają zamknięte, no bo właśnie, bo ich wyrzucono, bo są prześladowani, bo został ukamienowany, wydawałoby się koniec, drzwi zostały zamknięte, to Bóg je otwiera.
Bóg otwiera możliwości. To jest działanie łaski Boga. Tam, gdzie się wydaje, że człowiek te drzwi zatrzasnął, Bóg potrafi je otworzyć. I Bóg otwiera te drzwi ewangelizacji, otwiera drzwi Słowu Bożemu w takich dwóch wymiarach. Po pierwsze, że otwiera ludzkie serca, otwiera ludzi, do których przychodzi Słowo. I po drugie, otwiera usta apostołów. To, to ten zwrot o otwieraniu drzwi jest dość częstym w listach świętego Pawła. Paweł nieraz prosi adresatów swoich listów, by się modlili, by Bóg otwarł drzwi dla dobrej nowiny. I zawsze padają właśnie te dwa określenia, że to otwarcie drzwi to jest najpierw wskazanie ludzi, którzy i przygotowanie ludzi, którzy są gotowi przyjąć to słowo, którzy są otwarci na działanie łaski Bożej. To Bóg otwiera serca. Bóg otworzył poganom podwoje wiary. Nawet kiedy zewnętrzne warunki były takie, że zamykano te drzwi Słowu Bożemu, to Bóg je otwierał, otwierał ludzi. Ale też to drugie, ten drugi motyw jest ważny. W liście do Kolosan w trzecim rozdziale Paweł pisze: módlcie się, by Bóg otworzył nam usta do wypowiedzenia tajemnicy Chrystusa. Tak jak Bóg otwiera serca słuchaczy, tak Bóg otwiera usta mówiącego, apostoła. I to jest doświadczenie Pawła, bo apostoł może mieć też zamknięte usta, na przykład zamknięte strachem. No słyszeliśmy, właśnie go ukamienowali. A on podnosi się, wraca i mówi od nowa. Bez strachu, bez załamania. Ale to czujemy, że za tym się kryje łaska Boga, że żadne z tych ciężkich doświadczeń w ciągu pierwszej wyprawy misyjnej nigdy nie uciszyło Pawła, nie zamknęło mu ust. Nie. On ma to doświadczenie, że Bóg otwiera mu usta dla wypowiedzenia tajemnicy Chrystusa. To jest ta łaska Boga. Otwiera ludzi i otwiera usta apostołów.
Tam, gdzie się wydaje rzeczy zewnętrznie pozamykane, tam Bóg je całą swoją wielką mocą wewnętrznie otwiera. To jest bardzo piękne słowo także na ten czas, który przeżywamy. Może się nam wydawać, że wiele naszych możliwości takich właśnie zewnętrznych zostało pozamykanych. Nie możemy wielu rzeczy robić, są zamknięte. Ale tam, gdzie nieraz zewnętrzne warunki wprowadzają zamknięcie, nie? Tam łaska Boga dokonuje innego otwarcia. I myślę ważne, żebyśmy mi widzieli to działanie łaski Boga, która jest mocniejsza niż wszystkie pozamykane możliwości. Łaska Boga otwiera je w inny sposób. To, co najważniejsze, że otwiera je w nas. Nie? Wtedy, kiedy słuchamy słowa i kiedy mamy je wypowiedzieć. Bóg swoją łaską jest Bogiem otwierającym możliwości.